Witajcie. Kolejna odsłona Gwiazd na wyciągnięcie ręki. Nadal, proszę Państwa, będziemy symulować. Tym razem zasymulujemy zmiany oświetlenia Ziemi. Aby o tym opowiedzieć, do tego zainspirowała mnie lektura czasopisma Urania, Postępy Astronomii, numer trzy z dwutysięcznego roku, na której widać fantastyczne diagramy rozkładu przebiegu zaćmienia Słońca przygotowane przez pracownika NASA, pana Freda Espenaka. No tak, ale proszę Państwa, to są zmiany oświetlenia Ziemi wynikające no, z zaćmiewania Słońca przez Księżyc. Ale ja chciałbym Państwu opowiedzieć właśnie o tym, jak te zmiany przebiegają na skutek dwóch efektów. Na skutek nachylenia osi ziemskiej do płaszczyzny ekliptyki, do płaszczyzny, do płaszczyzny orbity oraz ruch obiegowy Ziemi na orbicie wokół słonecznej. No po prostu z tego wynikają różne takie sytuacje, o których warto powiedzieć, takie na przykład jak pory roku. No właśnie. I tutaj, proszę Państwa, pierwszy symulator, taki prosty, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak te zmiany następują. U góry wyświetla się Państwu adres strony internetowej, gdzie ten symulator jest dostępny. I jeszcze szybko pokażę Państwu adres strony drugiego symulatora, który w tym krótkim, paruminutowym filmie Państwu jeszcze pokażę. To jest kolejny taki bardziej już zaawansowany symulator. No to proszę Państwa, przechodzimy w takim razie do pierwszego symulatora. On oczywiście może być odpalony w przeglądarce internetowej za pomocą tego linku, który Państwu się wyświetlił, ale możecie też ściągnąć na swój dysk lokalny, domowy w komputerze plik S W F, który możecie w dowolnym momencie, nawet bez podłączenia do internetu, przeglądać. No i proszę Państwa, co my tutaj mamy? Krótko mówiąc, mamy przycisk Start, no to zróbmy to. Zobaczcie Państwo, tak zmienia się oświetlenie Ziemi w ciągu roku. Po prostu widać, że teraz półkula południowa jest lepiej oświetlona i za chwilę będziemy mieli równomierne oświetlenie, kiedy Słońce będzie padało prostopadle na równik. Było, przeszło i mamy lepiej oświetloną półkulę północną. I to, proszę Państwa, wynika z tego, że oś ziemska jest nachylona pod pewnym kątem do płaszczyzny orbity wokół słonecznej. Mało tego, no po prostu Ziemia em, wykonuje swój ruch obiegowy roczny wokół Słońca. Stąd właśnie takie zachowanie oświetlenia Ziemi.
No dobrze, przechodzimy w takim razie do bardziej zaawansowanego symulatora i zaczniemy, proszę Państwa, oczywiście od razu od przycisku Start Animation, prawy dolny róg, żebyście Państwo zobaczyli, jak to działa. Już przechodzimy do symulatora. O, proszę bardzo. Proszę Państwa, w prawym dolnym rogu widzimy, w jaki sposób zmienia się kąt padania promieni słonecznych dla obserwatora na Ziemi. To zielone tutaj to zielona trawka na naszej planecie. U góry za, zaś, sprzężone z tym, co jest na dole, widzicie Państwo, jak zmienia się oświetlenie całego naszego globu, czyli kierunek padania promieni słonecznych. To nie jest tak, że Słońce nam po prostu wędruje, tylko mamy akurat zaczepioną, zaczepiony punkt odniesienia z osią ziemską, która tutaj jest akurat ustawiona prostopadle do dolnej krawędzi ekranu. A po lewej stronie widzimy ruch orbitalny Ziemi wokół Słońca. Ta kropeczka tutaj to jest taki punkt podsłoneczny, czyli krótko mówiąc, zobaczcie Państwo, że ten punkt przesuwa się po powierzchni Ziemi. Jak jest na dole pod równikiem, to jest lepiej oświetlona półkula południowa. Jak jest nad równikiem, to jest lepiej oświetlona półkula północna. Możemy ten subpolar point, dolny lewy róg, sobie włączyć albo wyłączyć. Kliknięcie spowoduje włączenie lub wyłączenie. Możemy też sobie rozszerzyć widok na, z takiego orbitalnego na po prostu sferę gwiazd i wtedy Słońce pozornie jakby okrąża Ziemię, ale to jest ruch pozorny, tak jakbyśmy patrzyli sobie z powierzchni naszej planety. Możemy wrócić do tego widoku orbitalnego. No i proszę Państwa, możemy animację sobie w dowolnym miejscu zatrzymać. Popatrzcie Państwo, u dołu naszego symulatora mamy taki suwak z czerwoną kreseczką. Możemy go uchwycić myszką i po prostu przesuwać już ręcznie do przodu, do tyłu. Możemy zatrzymać się w dowolnym miesiącu, który nas na przykład interesuje, chociażby może to być na przykład około dwudziestego grudnia i wtedy możemy sobie zobaczyć, jaka jest pozycja Słońca na, na niebie ziemskim, czyli widać, że jest oświetlona półkula południowa najlepiej, półkula północna najgorzej w ciągu roku. Kąt padania promieni słonecznych dla półkuli północnej jest bardzo tutaj ostry. No i taka pozycja tutaj orbitalna. Także zachęcam Państwa do tego, żeby pobawić się tym symulatorem, bo daje on nam po prostu lepszą wiedzę na temat tego, jak w różnych częściach roku jest widoczne nasze Słońce i w jakiej części akurat nieba czy też orbity się znajduje. Taka wiedza, proszę Państwa, daje nam też możliwość lepszego znajdowania kierunków w terenie, no bo jeżeli wiemy, w jakiej części świata się znajdujemy, jeżeli wiemy, jaka jest szerokość geograficzna miejsca obserwacji, to możemy też na przykład godzinę określić. Także dużo fajnych takich możliwości daje nam dobra znajomość ruchu orbitalnego Ziemi wokół Słońca i kąta nachylenia naszej rotacji naszej planety. Zachęcam Państwa do tego, żeby zapisać sobie adresy tych dwóch symulatorów, bo one na pewno się mogą Państwu jeszcze w przyszłości przydać, a jeszcze bardziej zachęcam do tego, żeby po prostu ściągnąć sobie te rozszerzenia pliki S W F z symulatorami na swój dysk lokalny, abyście zawsze mieli do nich dostęp niezależnie od internetu. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.